Spokojnie. Zamykaj buzię. Patrz, patrz, jak go wyciągnął. Wyciągaj, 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 wyciągaj. Dobrze. Spokojnie, Miłosz, spokojnie, spokojnie. Zrywaj go, zrywaj. Dobrze, masz dominującą. Zostań, zostań, nie spiesz się. No, uciekaj z tego. Nie oddawaj mu łapy. Dawaj go pod siatkę, pod siatkę, żeby nie manewrował. Pod siatkę. Tak jest. Tak jest. Wciskaj go w siatkę, wciskaj. Dobrze. Dobrze, obijaj go, obijaj go.
Flip, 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 flip.
Masz boczną, masz boczną, Miłosz. Masz boczną. Kurde, nie. Dobrze, duś go, dobrze.
Lewa ręka pod
Tak jest, bardzo ładnie. Dobrze, ciśnij, ciśnij, ciśnij. Ciśnij go.
Lewa pod pachę, tak, i wstajesz, i wstajesz, Mazak.
Dobrze, bardzo ładnie. Obijaj, obijaj, obijaj.
Pracuj.
Wciskaj go w siatę, wciskaj, tak, żeby nie miał manewru.
Bardzo dobrze, wstajesz po siatce, Mazak. Wstajesz po siatce i będzie dla ciebie.
A, dobrze, dobrze.
Duś!
Duś go.
Duś!
Mazak, biodra do góry, biodra do góry, Mazak. Podnoś biodra, podnoś biodra, podnoś biodra do góry, do góry, do góry, do góry, jeszcze, jeszcze mocniej do góry biodra.
Wyżej gardę zapnij.
Biodra, dobrze, dobrze, tu już widać.
Dobrze, młody, trzymaj sobie, trzymaj, odcinaj mu powietrze. Odcinaj mu powietrze.
Ładnie, wygrywasz, Miłosz.
Odcinaj, odcinaj.
I presja, tak.
Spokojnie.
Mazak tu oddycha, swobodnie, pracujesz,
Spokojnie, Miłosz.
Przekręcaj się, Miłosz, przekręcaj się.
Rozluźnia się, tutaj nic nie ma, bardzo dobrze, on tu traci siłę, bardzo spokojnie.
Przekręcaj się.
Miłosz, spokojnie.
Jest luźno. Wstawaj, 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 Mazak, wyciągaj systematycznie głowę. Do góry. Głowę wyciągasz, głowę wyciągasz, podnosisz biodra i wyciągasz nogę.
Uważaj, bo wychodzi.
Tak jest, tak jest.
Uważaj.
I tu głowa wyszła, bardzo dobrze. Przychodzisz nóżki i zaznaczasz przewagę. Bardzo dobrze. Pomału, pomału, bardzo
Trzymaj go, dobrze.
Gardę.
dobrze.
2,5 minuty.
Mazaczek, luźno, dobrze, jest bardzo dobrze. Tak, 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 kontrola.
Dobrze, dobrze, kręć się, kręć się.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Biodra, obchodzisz tą nogę, obchodzisz tą nóżkę. Dobrze, Mazak.
Bardzo ładnie, Miłosz. Tak, obijaj, obijaj, dobrze, bardzo ładnie.
Przechodzisz gardę,
Pięknie!
Ładnie!
Pięknie, ciągnij!
Wyciągaj!
Ciągnij, Miłosz!
Miłosz, wygrywasz!
Sędzia, kask mu ściągnij!
Do niego, do niego!
Ściągaj!
Jest skręcony łokieć na bok, nic nie wyjdzie. Tak, dociskasz i wyciągasz łapę.
Kurwa, kask.
Sędzia, ściągnij mu kask, przecież przeszkadza mu, tak?
Pracuj, pracuj, Mazak, pracuj!
Dobrze.
Pracuj, bardzo dobrze, łokieć wyszedł i przechodzisz do boku.
Ładnie, Miłosz!
Ciągnij, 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 wyciągaj go!
Tak, do bocznej, do bocznej! Do bocznej, przechodzisz do bocznej.
3,5 minuty około.
Mazak robi swoje, 30 sekund zostało.
Dobrze, pięknie.
Trójkąt!
Masz trójkąt!
Trójkąt!
Nie, schował mu się noga, noga mu się schował. Dobrze, młody.
Prawo noga.
Uciekaj w stójkę teraz.
Dobrze, i przechodzisz gardę, bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, do końca, do końca, do końca wchodzisz, 10 sekund.
Kurwa. Dobrze, pracuj, pracuj, pracuj! Obijaj go! Obijaj go teraz!
Pracuj!
Obijaj go, Miłosz, obijaj go!
Obijaj! Obijaj!
Obijaj! Czas poszedł? Tak jest, młody, wygrałeś.